Z przyjemnością, z wielką satysfakcją chcę poinformować, że powołałem konwent przy rektorze Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego. Otóż obecnie uczelnie funkcjonują w zmieniających się warunkach społecznych, ekonomicznych. Władze uczelni muszą podejmować niekiedy decyzje bardzo trudne i ważkie co do skutków. Stąd też rektor potrzebuje wsparcia poprzez opinie, poprzez ekspertyzy ludzi doświadczonych, mających wiedzę w poszczególnych obszarach życia społecznego, gospodarczego. Stąd też powołana kapituła skupia z jednej strony osoby, które odniosły ogromny sukces gospodarczy, są to prezesi wielkich firm, także nasi absolwenci, co podkreślam z satysfakcją, oraz osoby, które pełnią ważne funkcje w władzach samorządowych, władzach publicznych. Bardzo się cieszę, że również dołączył do nas pan prezydent miasta Lublin. Ufam, że ta współpraca, czy też obrady, które będziemy regularnie odbywali, będzie przede wszystkim owocna i realnie pomocna dla naszego uniwersytetu, który szybkimi krokami zbliża się do jubileuszu stulecia swojego istnienia.
Jest to świetny pomysł księdza rektora stworzenia takiej platformy, jaką właśnie jesteśmy, czy mini platformy, do wymiany myśli. My znamy się na gospodarce, pracujemy w realnej rzeczywistości, wiemy, w jakim kierunku gospodarka będzie podążała, wiemy, jakie zawody w najbliższym czasie będą miały perspektywę i na, na które warto stawiać. I to jest, myślę, to, co możemy też w ramach tej wymiany z siebie dać, czyli po prostu podpowiedzieć, co sądzimy, aby K U L Lubelski, który nie, niedługo będzie stulecie obchodził, mógł jeszcze następne sto lat świętować i fajnie się rozwijać.
Ja myślę, że K U L jest wyjątkową instytucją nie tylko w Polsce, ale i w Europie, zwłaszcza w Europie Środkowo-Wschodniej, a ta wyjątkowość w dzisiejszych czasach powinna być związana z innym troszkę systemem wartości niż ten, który dominuje w naszej części Europy, mianowicie systemem wartości, który koncentruje się na solidarności i na współpracy, a nie tylko na rywalizacji. Jak Państwo doskonale wiecie, w ekonomii światowej dzisiaj odbywa się zmiana modelu dominującego z modelu, który oparty jest o rywalizację jednostek, na model, który ma być skoncentrowany na współpracę jednostek. Myślę, że w tym kontekście, w kontekście tej zmiany cywilizacyjnej, K U L ma szczególną rolę do odegrania.
Może i wcześniej nie można było doprowadzić do tej współpracy z biznesem, bo uczelnie się znakomicie zmodernizowały w tej perspektywie finansowej, którą już mamy za sobą. Tak jak tutaj w Lublinie wydane ponad miliard złotych oznacza, że dzisiaj stworzona została płaszczyzna do tej współpracy. To są nowoczesne laboratoria, to są również i strategie uczelni bardziej wkomponowujące proces edukacji i badań w potrzeby biznesu. I pamiętajmy również, że od trzech lat mamy porozumienie, miasto jest stroną tego porozumienia z uczelniami, gdzie kreujemy jak gdyby pewne nowe specjalizacje pod potrzeby biznesu właśnie wspólnymi działaniami. Dzisiaj inwestorów, których przyciągamy, przyciągamy przede wszystkim dlatego, poza uzbrojonymi terenami i instrumentami wsparcia, których tam udzielamy, a takie same są gdzie indziej, że tu jest rynek pracy, którego nie ma już w innych miastach i że uczelnie są w stanie w poszczególnych specjalnościach dać absolwentów pod potrzeby biznesu. Przykładem sektor I T, który nam się znakomicie rozwijał w ostatnich latach. Dzisiaj brakuje informatyków na rynku pracy, bo te około trzy i pół tysiąca w tych ostatnich trzech latach tyle mniej więcej miejsc pracy firmy stworzyły, ale też i powstały specjalności w tym obszarze, które właśnie wykreował biznes, wykreował inwestycje. Więc już dzisiaj takie przykłady są. Natomiast oczywiście wyzwania przed uczelniami, biznesem, jak powiązać się tym nowoczesnym aktywem w postaci laboratoriów, żeby firmy nie inwestowały w coś, co już jest na uczelniach.